Włochy to jedno słowo otwiera drzwi do bogatej historii i dziedzictwa kulturowego liczącego tysiące lat. Nazwa Włochy od razu przywodzi na myśl starożytne ruiny, arcydzieła renesansu i romantyczne kanały. Każdy zakątek wypełniony jest echem przeszłości. Ten europejski klejnot, rozciągający się niczym elegancki but w kierunku Afryki, to kraj przesiąknięty historią i bogaty w kulturę. Każdy zakątek Włoch kryje w sobie historię czekającą na odkrycie. Od potężnego Imperium Rzymskiego po artystyczny rozkwit renesansu, Włochy były kolebką cywilizacji i miały głęboki wpływ na zachodnią sztukę, architekturę, literaturę i kuchnię. Ta ziemia była świadkiem jednych z najważniejszych momentów w historii ludzkości. Ślady chwalebnej przeszłości Włoch można znaleźć wszędzie. Każdy kamień, każdy budynek szepcze historię ludzi, którzy tam mieszkali. W Rzymie Koloseum stoi jako świadectwo wielkości Imperium Rzymskiego, a my prawie słyszymy echa gladiatorów, którzy walczyli na tej starożytnej arenie. Watykan, niezależne państwo w Rzymie, to serce Kościoła katolickiego. Ta święta ziemia jest miejscem pielgrzymek milionów wiernych. Florencja, miejsce narodzin renesansu, lśni arcydziełami Michała Anioła, Leonarda da Vinci i Botticellego. To miasto jest pomnikiem artystycznego geniuszu i twórczego ducha. Ale Włochy to nie tylko muzeum przeszłości. Energia współczesnego życia pulsuje na ulicach i placach. To tętniąca życiem i pulsująca kultura, w której starożytne tradycje harmonijnie łączą się z nowoczesnym życiem. Ta harmonia znajduje odzwierciedlenie w targach, festiwalach i włoskim rzemiośle. Radość życia Włochów jest zaraźliwa, czuć ją w ich ożywionych rozmowach, przerwach na kawę i w każdej chwili codziennego życia. Ich miłość do jedzenia i rodziny jest widoczna przy każdym posiłku i każdym spotkaniu rodzinnym. Jak mówią Włosi, a tavola non si invecchia, przy stole się nie starzeje, a ich zamiłowanie do sztuki i piękna jest namacalne. Każdy zakątek Włoch odzwierciedla estetykę i elegancję. Historyczna i kulturowa tkanka Włoch jest rozległa i złożona, każde miasto to nić, która przyczynia się do bogactwa jej gobelinu. Każda ulica, każdy plac jest częścią tego gobelinu. Aby naprawdę odkryć Włochy, trzeba zanurzyć się w ich uroczych placach, delektować się kulinarnymi przysmakami i chłonąć ciepło i ducha ich mieszkańców. Ten kraj oferuje niezapomniane wspomnienia każdemu odwiedzającemu.
Uroda Włoch wykracza daleko poza miasta i zabytki. Kraj ten posiada bogatą i zróżnicowaną przyrodę, a za każdym rogiem czeka inna historia. Ten półwysep w kształcie buta oferuje niesamowitą różnorodność geograficzną, która może oczarować każdego podróżnika. Każdy region Włoch ma swoje własne, unikalne piękno naturalne i krajobrazy. Na północy majestatycznie wznoszą się Alpy, których ośnieżone szczyty odbijają się w krystalicznie czystej wodzie jezior, takich jak Como i Garda. Region ten to raj dla miłośników sportów zimowych i przyrody. Niczym morskie oko w Tatrach te jeziora przyciągają turystów swoim urokiem. Te monumentalne góry oferują zapierające dech w piersiach widoki i możliwości jazdy na nartach, pieszych wędrówek i innych przygód na świeżym powietrzu. Każda pora roku to okazja do odkrycia innego oblicza Alp. Dalej na południe krajobraz zmienia się w falujące wzgórza pokryte winnicami i gajami oliwnymi. To właśnie te tereny są kolebką słynnych włoskich win i oliwy z oliwek. Jak nasze polskie sady, te miejsca oferują bogactwo smaków. Ten malowniczy krajobraz, usiany urokliwymi wioskami i średniowiecznymi miasteczkami, takimi jak te w Toskanii i Umbrii, oferuje wgląd w spokojniejszy rytm życia. Niczym Kazimierz Dolny nad Wisłą, te miasteczka odzwierciedlają styl życia ukształtowany przez historię i kulturę. Równie fascynujące jest włoskie wybrzeże, ciągnące się na ponad 4000 mil i obejmujące szeroką gamę krajobrazów. Od stromych klifów Cinque Terre po piękne plaże Sardynii i wybrzeża Amalfitańskiego, każdy znajdzie tu coś dla siebie. Te wybrzeża są idealne zarówno dla osób szukających relaksu, jak i tych spragnionych przygód. Jak polskie plaże Bałtyku przyciągają turystów z całego świata, błękitne wody Morza Śródziemnego zachęcają do kąpieli, opalania i odkrywania ukrytych zatoczek i urokliwych wiosek rybackich, które ciągną się wzdłuż wybrzeża. Miejsca te oferują styl życia w bezpośrednim kontakcie z morzem. I nie zapominajmy o włoskich wulkanach, które dodają dramatyzmu naturalnemu pięknu kraju. Wezuwiusz górujący nad Zatoką Neapolitańską przypomina nam o potężnych siłach, które ukształtowały te tereny. Wezuwiusz wybuchał wielokrotnie na przestrzeni dziejów, wpływając na życie okolicznej ludności. Chociaż Wezuwiusz jest najbardziej znany, to Etna na Sycylii jest największym aktywnym wulkanem w Europie, oferując ekscytujący pokaz surowej mocy natury. Etna to stale ewoluujący cud natury.
Włochy od dawna słyną ze stylu, designu i kunsztu. Na przestrzeni dziejów kraj ten był podziwiany za sztukę i piękno, dążąc do doskonałości we wszystkim. Od płynnych linii Ferrari do perfekcyjnego kroju garnituru Armani, włoskie rzemiosło jest podziwiane na całym świecie za jakość, elegancję i dbałość o szczegóły. Elementy te stanowią rdzeń włoskiej kultury. Jeśli chodzi o samochody, Włochy są domem dla jednych z najsłynniejszych marek na świecie. Ferrari, Lamborghini i Maserati stały się legendami w świecie motoryzacji. Ferrari, Lamborghini, Maserati – te nazwy przywodzą na myśl obrazy szybkości, luksusu i motoryzacyjnej doskonałości. Każda z nich reprezentuje idealne połączenie mocy i designu. Te samochody to coś więcej niż tylko pojazdy. To starannie wykonane dzieła sztuki zbudowane z pasją do designu i osiągów. Każdy z nich to arcydzieło włoskiej inżynierii i piękna. Włoska moda jest równie ceniona. W świecie mody Włochy uważa się za centrum elegancji i innowacji. Mediolan, stolica mody we Włoszech, jest siedzibą takich domów mody jak Gucci, Prada, Versace i Armani. Marki te są światowymi ikonami stylu. Ci projektanci wyznaczają światowe trendy, a ich kreacje zdobią wybiegi i czerwone dywany na całym świecie. Każda kolekcja kształtuje przyszłość mody. Włoska moda słynie z wyrafinowania, wysokiej jakości materiałów i ponadczasowej elegancji. Każdy element to odzwierciedlenie włoskiego rzemiosła. Ale włoskie rzemiosło wykracza daleko poza samochody i modę. Ślady dawnych rzemiosł można znaleźć w każdym zakątku kraju. Przejawia się w znakomitych wyrobach skórzanych, ręcznie robionej ceramice, dmuchaniu szkła i delikatnych tkaninach, które można znaleźć w całym kraju. Każdy element to fragment włoskiej kultury i dziedzictwa. Te tradycyjne rzemiosła są przekazywane z pokolenia na pokolenie, zachowując bogate dziedzictwo artystyczne Włoch. Nowe pokolenia kontynuują tę cenną spuściznę. Podróż do Włoch nie byłaby kompletna bez skosztowania pysznego jedzenia tego kraju. Włoska kuchnia celebruje świeże, sezonowe składniki, proste metody gotowania i wyraziste smaki. Od północy do południa każdy region ma swoje własne tradycje kulinarne, oferując pyszną podróż dla kubków smakowych. Na północy znajdziecie bogate risotto, kremową polentę i obfite dania mięsne. Emilia-Romagna słynie z sera parmezan, szynki parmeńskiej i octu balsamicznego. Toskania znana jest z rustykalnego chleba, obfitej zupy fasolowej i dań z dzika. Na południu jedzenie staje się lżejsze, skupiając się na rybach, świeżych warzywach i pomidorach. Neapol to miejsce narodzin pizzy, a wybrzeże amalfitańskie słynie z limoncello.
Sycylia pod wpływem swojej bogatej historii oferuje unikalną mieszankę smaków, z daniami takimi jak pasta alla norma i arancini. I oczywiście żaden posiłek we Włoszech nie jest kompletny bez kieliszka lub dwóch włoskiego wina. Od wyrazistych czerwonych win Toskanii po rześkie białe wina z Veneto, Włochy produkują jedne z najlepszych win na świecie, idealnie pasujące do pysznej kuchni. Jeśli nie chcecie przegapić tej pysznej podróży, zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć wszystkim! Nasza podróż do Włoch nie byłaby kompletna bez wizyty na zapierającym dech w piersiach wybrzeżu Amalfi. Położone w regionie Campania, to oszałamiające wybrzeże słynie ze stromych klifów, krystalicznie czystej wody i uroczych wiosek schodzących kaskadowo do morza. To prawdziwie niesamowity widok. Wybrzeże Amalfi jest wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, uznane za swoje wyjątkowe walory kulturowe i przyrodnicze. Malownicze miasteczka Positano, Amalfi i Ravello to klejnoty tego wybrzeża. Każde z nich ma swój niepowtarzalny urok i historię. Z pastelowymi domami i wąskimi, krętymi uliczkami, Positano to raj dla artystów i marzycieli. Niegdyś potężna republika morska, Amalfi jest domem dla wspaniałej katedry świętego Andrzeja, arcydzieła średniowiecznej architektury. Położone wysoko nad morzem, Ravello szczyci się historyczną willą Ruffolo i jej zachwycającymi ogrodami, które zainspirowały Richarda Wagnera do stworzenia opery Parsifal, ale nie tylko miasta urzekają odwiedzających. Z krętymi drogami i oszałamiającymi widokami nadmorska droga oferuje jedną z najpiękniejszych tras samochodowych na świecie. Niczym nasz Zakopianka, tylko nad morzem, Gap 2S, lazurowe wody Morza Tyrreńskiego mienią się w słońcu, zapraszając na orzeźwiającą kąpiel lub relaksujący rejs łodzią. Wybrzeże Amalfi to także kulinarny raj. Można tu delektować się wyśmienitymi daniami ze świeżych owoców morza, domowym makaronem i słynnymi cytrynami z regionu, a także znanym likierem limoncello. Wyobraźcie sobie makaron z cytryną nad morzem, cudownie, prawie jak pierogi ruskie nad Bałtykiem. Niezależnie od tego, czy zwiedzacie starożytne ruiny, relaksujecie się na słonecznej plaży, czy delektujecie się lokalną kuchnią, wybrzeże Amalfi to miejsce, gdzie tworzą się wspomnienia i spełniają marzenia. To niedaleko od Rzymu. Można nawet pojechać na jednodniową wycieczkę. Jeśli podobała Wam się ta piękna podróż, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, polubić film i zostawić komentarz, aby zobaczyć więcej zapierających dech w piersiach miejsc. Do zobaczenia w następnym filmie.